Dzień dobry, w poniedziałek. W sobotę napisałem na moim blogu taki tekst o tym, jak widzę swoje miejsce w tym sporze po wyroku Trybunału Konstytucyjnego. Możecie tam zajrzeć, na dole będzie w opisie filmu link do tego tekstu. I chociaż w tym tekście wyjaśniam, dlaczego nie biorę sztandarów ani jednej, ani drugiej strony, to i tak odezwały się głosy jednej i drugiej strony, że znowu umywam rączki jak Piłat, albo że jestem człowiekiem niejednoznacznym i rozmazuję nauczanie Kościoła i Ewangelii. Ja zawsze, wbrew pozorom, jestem bardzo, bardzo wrażliwym człowiekiem, w związku z tym zawsze takie głosy gdzieś we mnie zostają i się zastanawiam, a może jednak powinienem inaczej. Jest we mnie dużo wątpliwości, ale jak czytam dzisiejszą Ewangelię, to utwierdzam się w tym, że to, co napisałem, to jest jakby pikuś, ale to, co myślę, to w jaki sposób żyję, jest słuszne. I nie mówię, że to jest uniwersalne. Raczej patrzę na to, że być może tak jest w Kościele, że różne osoby w różny sposób powinny prawdy wyjawiać i nimi żyć. Bo co my dzisiaj mamy w Ewangelii? Mamy zderzenie dwóch światów w ramach religii, w ramach wyznawania wiary. Z jednej strony mamy takiego urzędasa kościelnego, takiego człowieka, który postawił na prawo, takiego człowieka, który kiedy Jezus chce uzdrowić kobietę w szabat z ciężkiej choroby, długiej choroby, kobietę, której ta choroba spowodowała to w niej, że ona traci życie, ona nie ma w sobie życia. To nie jest jakieś tam przeziębienie, że ma 3 dni jakiejś niedyspozycji, ale to jest ciężka, długa choroba. Tam jest mowa o upławie krwi. To oczywiście nie wiem medycznie, co to za choroba była, ale w Biblii też krew ma znaczenie tego, że w krwi jest życie człowieka, więc uchodzi z niej życie długi czas już. Ta kobieta ma się strasznie źle. I kiedy staje naprzeciwko Jezusa i chce ją Jezus uzdrowić, to ten właśnie religijny urzędnik, bo to nie był człowiek niewierzący, ale religijny urzędnik mówi: stop, nie wolno uzdrawiać w szabat, to jest zło. I mamy zderzenie, tak jak powiedziałem, dwóch różnych wizji wiary w tego samego Boga, bo przecież i ten przełożony synagogi, i Pan Jezus wyznawali tego samego Boga. A jednak Jezus mówi: nie, żebyś wiedział, że ja jestem kimś, kto wierzy w Boga, kto jest Jego synem, to mówię tej kobiecie, jesteś uzdrowiona.
I myślę sobie, że w każdym z nas jest coś takiego, że chcielibyśmy, żeby nasza religia sprawiła, że świat będzie idealny, będzie w nim prawo, które będzie wszystko porządkowało według naszych kryteriów. Nie wiem, chyba jestem za głupi na to. Być może teologowie moralni, teologowie, naukowcy od nauki katolickiej, społecznej będą lepiej się na ten temat wypowiadać. Ale wydaje mi się i mam gdzieś w sumieniu takie przekonanie, że naszym zadaniem w tym świecie, naszym, mówię chrześcijan, nie jest tworzenie systemów prawnych, które ten świat uczynią lepszym, ale naszym zadaniem jest pójście do ludzi, którzy od wielu lat mają się źle. A skoro uważamy tych wszystkich, którzy są przeciwni naszemu światopoglądowi za grzeszników, za tych, którzy są daleko od Boga, to idźmy do nich i dajmy im Boga, dajmy im miłość. To jest to, co robi Jezus. Zderzenie świata urzędniczego, prawniczego z falą wielkiego miłosierdzia, z falą wielkiego uzdrowienia, z falą wielkiego uwolnienia tak naprawdę. I być może, tak jak wczoraj mówiłem, potrzebujemy ludzi, którzy będą ludźmi pojednania, to znaczy będziemy ludźmi, którzy trochę inaczej myślą. Trochę tak jest, że kiedy się jest człowiekiem pojednania, człowiekiem przebaczenia, to sporo się traci. No bo trzeba zrobić krok do tyłu, bo trzeba wyciągnąć rękę, bo trzeba ze swojej dumy trochę utracić, ale wtedy jest szansa na to, że rzeczywiście w tym świecie będzie trochę więcej pokoju, trochę więcej uzdrowienia. Jeszcze raz mówię, nie mówię, że ja mam rację, że tak jak myślę, wszyscy mamy myśleć, że Kościół powinien iść taką drogą, którą ja uważam za słuszną, ale jestem głęboko przekonany, że my naprawdę potrzebujemy nie tyle oceny tych urzędników w Kościele, o której dzisiaj mówi Ewangelia, ale potrzebujemy ludzi bardziej podobnych do Jezusa, czyli takich, którzy idą i uzdrawiają, idą i sprawiają świat lepszym. Myślę, że wszyscy po wielu latach sporu światopoglądowego widzimy, że naprawdę nie chodzi o to, żebyśmy jedni drugich oceniali, żebyśmy mówili, kto lepszy w kościele, a kto gorszy. Jak mnie strasznie wkurza to, chociaż to miłe i łechta moje ego, ale jak mnie strasznie wkurza to, kiedy słyszę i czytam na swój temat, gdyby więcej było takich księży jak ksiądz, to bym chodził do kościoła. Nie, nie chodziłbyś dlatego, że ja jestem.
To jest nieprawda. Prawdą jest, że może nas pociągnąć Jezus. Jezus, który jest inny od nas. Bo znowu, kolejną prawdą jest to, że w każdym z nas, we mnie też, jest jeden i drugi. Jest taki urzędnik, który się zasłoni prawem, i jest Jezus, który chce trochę więcej dać człowiekowi. Więc chodzi o Niego. Więc w tym naszym świecie i kościółkowym, i takim, w którym żyjemy wszyscy szerzej, my nie mamy szukać urzędasów, żeby ich pokazać palcami i wtedy się poczuć lepiej i sprawić wokół siebie, pokazać trzódkę, która będzie taka fajna, bo mi mówią, że dzięki mnie są w kościele. Nie. To oczywiście, jeszcze raz mówię, jest bardzo miłe i warto się do tego przyznawać, że ktoś mnie łechcze, bo wszyscy to lubimy, ale tak naprawdę chodzi o to, żebyśmy pokazywali wizję Jezusa, która zawsze będzie wizją pojednania, bo Jezus idzie na krzyż nie po to, żeby cierpieć, ale żeby pojednać ludzkość z Ojcem. To jest to, co w dzisiejszym czytaniu będziecie słyszeć. Chodzi o pojednanie. Chodzi o to, żeby być człowiekiem, który naprawdę żyje Ewangelią. To jeszcze raz powtórzę, to jest w świecie zawsze sposób na życie, w którym trzeba zrobić krok do tyłu i trzeba stracić. Nie da się inaczej. Nie da się żyć Ewangelią i zarazem być silnym. Nie da się żyć Ewangelią, zarazem być człowiekiem, który cały świat dostosowuje do mojej wizji, czyli chrześcijaństwa świata. Nie da się tak żyć. To się nigdy nie uda. Zawsze się udaje coś innego. Znaczy, że kiedy widzę, że ktoś ma takie zakusy, jak ten przełożony synagogi, to mówię nie, ja mam taką moc, a każdy z nas ją ma, bo to jest miłość, moc do tego, żeby uwolnić tę kobietę, żeby jej dać wolność, żeby ona mogła rzeczywiście być kimś, kto potem pójdzie i będzie żył. I może też to jest jakiś ślad tego, jak powinniśmy postępować. Nie wiem, może się mylę, ale zobaczcie, że prawo jest dla wszystkich, jest dla masy, jest dla, nie wiem, dla narodu, dla jakiejś społeczności i tak dalej. A to, co robi Jezus w Ewangeliach, to bardzo często zniżenie się jakby do jednostki. On spotyka konkretną kobietę, konkretny przypadek i mówi, nie mówi, że prawo jest nieistotne, ale mówi, źle stosujesz to prawo. I tak samo jest tutaj, że Pan Jezus nie mówi, że to prawo o szabacie jest złe, ale mówi, że teraz, w tym momencie ważniejsza jest miłość od tego prawa. I w tym momencie, właśnie w tym konkretnym przypadku, Jezus uzdrawia tę kobietę. To nie znaczy, że łamie szabat. To nie znaczy, że Że trzecie przykazanie w myśleniu Jezusa już nie działa, jest nieistotne. Jest, bardzo. Ale najważniejsza w tym momencie jest ta kobieta i miłość do niej. Spróbujmy o tym podumać, na ile rzeczywiście jesteśmy ludźmi, którzy dają innym miłość, a na ile zasłaniamy się prawem. Dobrego poniedziałku wam życzę. Do widzenia, trzymajcie się.